A więc tu jest dowód na to, że w serku Piątnica niby taki naturalny, ale to naprawdę ile tam chemii jest, to tego najstarsi, najlepsi naukowcy nawet nie wiedzą, bo po miesięcznym leżeniu ten serek nie jest zgnity, a jakby był naturalny, to by był zgnity. Oto dowód.
F O M, zapisek jeden.
Hmm.
Proszę o otwarcie tego.
Co?
Na co? No jasne, że to.
Ale jak nie?
Rękami.
Boję się.
Otwieraj.
Boję się tego, co tam będzie. Nie, nie ważę się na to. To jest zbyt, zbyt poświęcona misja. Zbyt poświęcona bunkrowi. Ale będzie stamtąd walić.
Dobra, walić to!
Walić.
Weź, patrz, weź, przytrzymaj.
Ble. Ej, wygląda o dziwo normalnie.
To zjedz to.
Ma już miesiąc.
Wąchnij to.
Nie chce mi się wąchać czegoś, czego nie sprawdziłam. Patrz, mogę otwarte.
Ej, daj mi to powąchać najpierw. Ej, to normalnie pachnie.
On miał, on ma już tyle czasu ma. To jest przecież normalne. Czekaj, włożę tam. Co to zostawiłem?
Mleczkiem trzeba to oblać.
Ale będziemy mieli tylko formę płynną. Gdzie jest kawałek fajny kąsek? Masz może jakiś fajny kąsek? A ty sprawdź, czy masz jakiś fajny kąsek.
Mam chyba jakieś chlebki.
Nie wiem, jak...
Ej, gdzie jest rondelek? Basia. Gdzie jest rondelek?
A więc Piątnico, macie dowód, że wasz miesięczny serek jest nadal dobry i jest dobry do spożycia. Jednak gdyby był naprawdę naturalny, zepsułby się naprawdę po dwóch dniach. Więc jeśli naprawdę chcecie robić naturalne rzeczy, to lepiej nie wsadzajcie tam całej tablicy Mendelejewa. To naprawdę wam pomoże się rozwinąć przez, swoj, przez waszą eko... tą robienie. Jednak teraz to trochę wam nie wychodzi, bo miesięczny serek wygląda jak nowo kupiony, <laughs> więc no to jest co muszę przyznać, przestańcie, please, ludzie to jedzą.